Karolina Wajda. Wielkie brawa.
Witam Państwa, dzień dobry. Proszę Państwa, chciałam tylko powiedzieć kilka słów, powitać bardzo, bardzo serdecznie, szczególnie naszych wspaniałych organizatorów, którzy zechcieli nas tutaj zaprosić, Państwa Wagów, firmę Sielanka, która tutaj nad Pilicą organizuje od lat wspaniałe przedsięwzięcia i zawody jeździeckie, tudzież świetny sposób na spędzenie niedzielnego popołudnia. Witam bardzo serdecznie wspaniałych zawodników, witam trenerów i witam przede wszystkim Państwa też, naszych gości, bo to Wy nadajecie takim imprezom koloryt. To dzięki temu, że jest wspaniała publiczność, zawodnicy się cieszą, lubią występować i to my też bardzo, bardzo lubimy występować przed Państwem. Dzisiaj chciałam zaprezentować Państwu, ponieważ ci z Państwa, niektórzy może wiedzą, a ci, którzy nie wiedzą, to powiem, że moją wielką pasją od wielu lat są konie z Półwyspu Iberyjskiego. To są dwie rasy, w Portugalii rasa Lusitano, w Hiszpanii pura rasa Española, zwana też potocznie końmi andaluzyjskimi. Tutaj mają Państwo przedstawiciela krzyżówki tych dwóch ras. Mama była portugalską klaczą, a tata wspaniałym andaluzyjskim ogierem. I e, Hiszpania i Portugalia mają cudowne i wciąż żywe, bardzo oryginalne tradycje jeździeckie swoje. E, warto spojrzeć czasem w internecie, popatrzeć, bo oni są tak inni, a jednocześnie tak niezwykle konsekwentni w swoich strojach, w swojej miłości do ras, które wyhodowali, no i w tradycyjnych, tradycyjnym sposobie jazdy. I e, dzisiaj Bartłomiej Leszczynowicz na Ogierze Universo zaprezentuje Państwu e, sztukę, która nazywa się Garocza. Garocza to właściwie to tylko ten drewniany, drewniana taka tyczka, która służy do zaganiania bydła, ale w międzyczasie Hiszpanie uczynili z tego sztukę. I to jest taniec z garoczą. Siodło i cały rząd jeździecki, jak również strój jeźdźca jest oryginalny. To jest oryginalny strój hiszpański, siodło hiszpańskie do dyscypliny zwanej doma vaquera. Vaqueros to są właśnie ci mężczyźni, którzy spędzają godziny codziennie na zaganianiu bydła. W Hiszpanii to jest piękne, olbrzymie farmy, wielkie tereny. Te byki i krowy pasą się cały czas na wolności w takich wielkich, na wielkich przestrzeniach. Są i konie, są i krowy, bo ci, którzy znają się trochę na rolnictwie, to wiedzą, że jak są konie, to dobrze też jest mieć krowy, więc one się nawzajem uzupełniają. Jedni jedzą tą trawę, której nie chce jeść, krowy jedzą tę trawę, którą zostawiają konie, konie wyżerają tę, którą zostawiają krowy. Ale dosyć już o, o tradycji. Proszę popatrzeć, jak wygląda parafraza życia vaquero, takiego właśnie rolnika hodującego bydło w Hiszpanii, parafraza, która już stała się sztuką, czyli taniec z garoczą.